Się dzisiaj The Cartoon Catem, którego tajemnica tego, czym on tak naprawdę jest, jest naprawdę bardzo mroczna i niepokojąca, więc łapka w górę na start, a ja zapraszam Cię do oglądania. Cała sprawa związana z The Cartoon Catem zaczyna się na pewnym profilu na Instagramie, który należy do niejakiego Trevora Hendersona, czyli twórcy komiksów czy też niepokojących rysunków. Jego Instagram był kiedyś bardzo mocno poświęcony różnym niepokojącym postaciom, o których legendy mogliśmy kiedyś usłyszeć. Właśnie jednym z nich był The Cartoon Cat. Wszystko zaczyna się czwartego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku, gdy to Trevor na swojego Instagrama wrzucił takie zdjęcie. Widzimy tutaj pewną niepokojącą czarną postać, która stoi w drzwiach jakiegoś opuszczonego budynku. Także nie samo zdjęcie było niepokojące, dziwny również był opis tego zdjęcia. Oni są po prostu jak z twojej ulubionej kreskówki. Do tego, o co chodziło w niepokojącej wiadomości, przejdziemy sobie za chwilę. Zdjęcie przedstawiało dziwną postać, jak już wcześniej mówiłem. Dziwna postać jest cała czarna, ma dziwne ręce, na których prawdopodobnie są białe rękawiczki oraz szeroki, niepokojący uśmiech. Na kolejne zdjęcie z The Cartoon Catem nie trzeba było długo czekać. W ciągu kolejnych tygodni Trevor wrzucił kolejne trzy zdjęcia. Pierwsze z nich zostało wrzucone dziesiątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj widzieliśmy Cartoon Cata już w całej okazałości. I tutaj ponownie stał on w jakimś opuszczonym miejscu. Była to cały czas ta sama postać. Białe rękawiczki na rękach, szeroki uśmiech, czarny kolor skóry, czy też włosów. Nie jestem pewien, co on na sobie tutaj ma. Pięć dni później zostało opublikowane kolejne zdjęcie. Tym razem pewnie widzieliśmy The Cartoon Cata, który stoi w niemalże całkowitej ciemności. Oświetlone są jedynie jego nogi, obok których leży głowa. Jeżeli lepiej przyjrzymy się głowie The Cartoon Cata na tym zdjęciu, możemy zauważyć, że nie jest ona ucięta czy coś takiego. Jest ona osadzona na niesamowicie długiej szyi, która biegnie od ciała The Cartoon Cata, a jego głowa może przypominać jakąś maskę. Ponownie dziwny był opis tego zdjęcia. Wszystkie klasyki powracają.
Następnie tydzień później zostało opublikowane kolejne zdjęcie. I no cóż, nie widzieliśmy na nim nic nowego, poza tym, że widzieliśmy Cartoon Cata w całej okazałości drugi raz. Jednakże mogliśmy zauważyć, jak niesamowicie wysoka jest ta postać i ponownie znajdowała się za nim jakaś opuszczona budowla. A jeżeli lepiej przypatrzymy się tej postaci, zauważymy, że na jej zębach widać krew. Kiedy przypatrzymy się wszystkim czterem zdjęciom, możemy zauważyć pewne podobieństwo do pewnej postaci, która pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mowa tutaj o postaci, która nazywała się Felix the Cat. Prawdopodobnie w języku polskim będzie to Kot Felix. Pochodził on z bajki Looney Tunes Show, która była emitowana w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Jeżeli trochę bardziej skupimy się na jego wyglądzie, od razu gołym okiem zobaczymy ogromne podobieństwa między The Cartoon Catem a Felix the Catem. Od tamtego czasu nie pojawiały się już żadne nowe zdjęcia. Do czasu. Otóż dwudziestego szóstego września dwa tysiące osiemnastego roku pojawiło się kolejne zdjęcie The Cartoon Cata. Widzimy tutaj The Cartoon Cata, który stoi ponownie w drzwiach w jakimś pomieszczeniu. Tym razem nie jest to opuszczona budowla. Tutaj widzimy kilka różnic w porównaniu do poprzednich zdjęć tej dziwnej postaci. Pierwsza jest taka, że nie stoi on tym razem w opuszczonym budynku, a jego zęby nie są już zakrwawione, a są koloru żółtego. Następnie dziesiątego października dwa tysiące osiemnastego roku pojawił się kolejny post, tym razem na Tumblrze Trevora. Tym razem ponownie widzieliśmy The Cartoon Cata. Tym razem był on narysowany, a z jego zębów ponownie lała się krew. Tym razem natomiast mogliśmy zobaczyć kilka informacji na temat tej dziwnej postaci, które nie wiedzieć czemu były pozakrywane. Pierwszy z dziwnych napisów można by przetłumaczyć na polski i wyszłoby z tego zdanie: często spotykany jest w pustym, opuszczonym miejscu. Jest to pewnie odwołanie do kilku pierwszych zdjęć Cartoon Cata. Być może ta informacja mówi nam, że możemy go odnaleźć w opuszczonych miejscach. Jednakże nie wiadomo, co wtedy może nam zrobić, o ile w ogóle ta postać jest prawdziwa. Następna informacja to coś w stylu linii z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I ponownie jest to nawiązanie do Felix the Cata, który występował w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Looney Tunes Show. Więc widzimy tutaj kolejne nawiązanie między tymi dwoma postaciami. Kolejna informacja w przetłumaczeniu na polski to niesamowicie okrutny. Prawdopodobnie jest to charakter The Cartoon Cata.
Prawdopodobnie ta informacja pokazuje nam jego niepokojące intencje i to, że niesamowicie okrutnie rozprawia się ze swoimi ofiarami, o ile ta postać w ogóle ma prawo istnieć. To był ostatni raz, kiedy Trevor Henderson zapostował coś na temat The Cartoon Cata. Do czasu. szóstego czerwca bieżącego roku pojawiło się już ostatnie zdjęcie z tą niepokojącą postacią. Ponownie widzieliśmy właśnie The Cartoon Cata, który stoi w pełni księżyca na jakimś podwórzu. Opis tego zdjęcia był krótki. Powtarza się. Ten opis prawdopodobnie pokazuje nam, że co roku będziemy dostawać nowe zdjęcia z Cartoon Catem i dowiemy się o nim czegoś nowego. Jeżeli taka postać by kiedykolwiek istniała, prawdopodobnie jest to jakiś wytwór, który powstał na podstawie Felix the Cata. Jedynie jest jego mroczniejszą i bardziej okrutną wersją, która występuje w opuszczonych budynkach i jest on niesamowicie okrutną postacią, o ile oczywiście istnieje on w naszym świecie. A jeżeli ty masz zamiar wejścia do jakiegoś opuszczenia na siebie, żeby na twojej drodze nie stanął czasem The Cartoon Cat. Dzięki Ci za oglądanie tego filmu. Jeżeli Ci się podobało, to strzel łapkę w górę oraz subskrypcję standardowo z dzwoneczkiem, ponieważ to bardzo będzie mnie nakłaniało i motywowało do nagrywania dalszych materiałów. Teraz wyświetlają Wam się osoby do pozdrowienia. Dzięki Ci bardzo za oglądanie. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to obejrzyj poprzednie filmy oraz wyczekuj tych następnych. Jeżeli chcesz ze mną